S V i druga V K. No, drużyna jest ciekawa. Tylko wiadomo, że ta V K drzewkowa nie jest aż taka wow. Jak coś, Dominik, to na, na razie obejrzę te wszystkie powtórki. Dopóki mi się chce. Bo znowu <clears throat> zapomnę i będzie dupa, nie? Z tego. Irek, powiem ci, ja nie wiem, co oni robią w tym W G, ale oni są pojebani. Robią to, co nie powinni robić, ale chuj. My możemy sobie gadać o tym, nie? To, to jest coś podobnego jak Battlefielda rozpierdolili. Pierwsze te części, co te, te Battlefield trzy te, i te, te, te starsze, to są najlepsze Battlefieldy. Siemano, dziki. Ale cóż. To tak, tak samo Blitz. Ja, ja nie wiem, na, na co oni kurwa czekają. Naprawdę nie mam pojęcia, nie? Oni wszystko dodadzą tak, jak ludzie spierdolą z, z tej gry. Wszyscy. Jak ktoś uwielbia Blitza, no to zostanie, nie? A inni powiedzą, a ja już mam dość tej gry i pójdzie w pizdu, nie? Ale szczerze mówiąc, powiem wam tak, są gry, co są lepsze od Blitza, nie? Ale dużo też wychodzi, powiem wam, takich gier, yy, co są na P C, a teraz wchodzi na telefony, nie? Siema. I, i to jest spoko, nie? Yy, Poland.
Powiem wam, czekam, żeby oni dodali do Blitza Camo trzy D z dużego. Na to bym wydał kasę. Bo to jest mój ulubiony kurwa czołg, powiem wam. I I S siedem jest fajny na start. Powiem wam. Ładnie trafił. Ale nie jest takie, jakbym chciał. Bitewka zajebista. Bitewka zajebista.